Witam na kanale Marek Meram. Nie ma wątpliwości, że nauka to jeden z najważniejszych obszarów życia. No bo pomyślmy, technologie, które nas otaczają, smartfony, internet, komputery. Efekty specjalne w filmach z Hollywood, które by nie były możliwe bez najnowocześniejszych technologii. Samochody z mikroprocesorami, nie mówiąc o rzeczach tak oczywistych jak mosty, wieżowce i inne konstrukcje inżynierów. Poza tym nauka to gwarancja obiektywności, prawdy, postępu. Jeżeli nie wierzysz we wszechmoc nauki, to to jest oznaka głupoty, ciemnoty, zacofania i przesądów. Ale to wszystko wali się w gruz, jeżeli sobie uświadomimy, że nauka to zbiór hipotez, a nie prawd ostatecznych. Prawdziwi naukowcy o tym wiedzą, dobrzy naukowcy o tym wiedzą. W wielu obszarach nauki są tylko hipotezy. Wiele obszarów nauki to tylko hipotezy. Jednoznaczność dotyczy tylko tego, co możemy sprawdzić w praktyce, na co dzień, co możemy obliczyć. Na przykład inżynieria. Chodzi tu o mosty, wieżowce, drogi i tak dalej. Chociaż nawet tam nie wszystko da się przewidzieć, absolutnie nie wszystko, no bo musimy brać, brać pod uwagę nieprzewidywalny wpływ różnych czynników atmosferycznych, wady materiałowe i tym podobne. Poza tym mamy fałszywy obraz nauki promowany, rozpowszechniany w mediach. Wszyscy znamy zwrot amerykańscy naukowcy. Amerykańscy naukowcy ustalili, że białe jest białe, albo że białe jest czarne. Media przekazują nam te informacje o nauce, w które mamy wierzyć, po to, żebyśmy byli posłusznymi obywatelami posłusznego społeczeństwa, po to, żebyśmy szli w odpowiednim i zaplanowanym kierunku, po to, żeby w odpowiednim i zaplanowanym kierunku szły nasze marzenia, życiowe decyzje, nawet nasze bunty. Po to, żebyśmy na przykład kupowali różne towary.
Prawdziwe artykuły naukowe są nudne, zawikłane i niezrozumiałe. Za to artykuły sponsorowane są proste, ciekawe, sensacyjne i tym podobne. Co z tego, że naginają prawdę albo to wręcz bzdury i kłamstwa. Weźmy, weźmy na przykład odżywianie. To bardzo ważny temat w ostatnich kilkudziesięciu latach. Odżywianie stało się modą, a przy okazji jest w nim mnóstwo bzdur, kłamstw, marketingu, iluzji, reklamy i P R-u. Na przykład kto mógłby skorzystać na obsesyjnym promowaniu picia wody? Może producenci wody? Nie, na pewno nie, to niemożliwe. Kto mógłby skorzystać na promowaniu margaryny? Może producenci margaryny? Nie, na pewno nie, to niemożliwe. Jak myślisz? Teoria cholesterolowa powstała wiele lat temu na podstawie eksperymentu, w którym króliki karmiono móżdżkiem i żółtkami jajek. No ale przecież króliki są roślinożerne, a do tego w naturze nigdy nie jedzą takich rzeczy. A już na pewno nie w takich ilościach. Poza tym przenoszenie wyników tego eksperymentu na ludzi jest oszustwem. Jaka jest twoja reakcja na te informacje? Że to bzdury? Na pewno? Skąd wiesz, może to tylko odruchowa reakcja na nowe informacje, których do tej pory nie słyszałeś, nie słyszałaś. Może po prostu odruchowo, na oślep odrzucasz coś, co nie tyle, że jest kłamstwem, ale co po prostu nie zgadza się z wersją powtarzaną przez media od dziesięcioleci. Bo to, co powtarzane wystarczająco często, staje się prawdą. Przynajmniej w umysłach ludzi, a przecież to właśnie się liczy. To cytat z mojej książki. Szczegóły za chwilę. W następnej części o słabości metod naukowych. Więcej szczegółów o tym, że nauka bardzo często ma fałszywy obraz świata. A razem z nauką my wszyscy. Piszcie swoje pytania pod tym filmem. Pewnie za jakiś czas zrobimy questions and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Poproszę też oczywiście jak zawsze na YouTube o wyłączenie adblocka i słuchanie nagrań do samego końca. O subskrybowanie kanału, o lajki, o komentarze, o udostępnianie tego nagrania w innych miejscach w internecie. Po to, żeby YouTube liczył się z tym nagraniem. Oczywiście mile widziane są też wpłaty na konto, numer w opisie filmu. To zawsze pomaga, dopóki nie zmieni się system.
A teraz fragmenty mojej książki Rzeczywistość, część pod tytułem Nauka z pierwszego tomu czarnego. Punkt pierwszy. Musisz pić dwa litry wody dziennie. Już samo to brzmi dziwnie. Jak to dwa litry niezależnie od tego, czy jesteś pięćdziesięciokilogramową kobietą, czy studwudziestokilogramowym mężczyzną? Ale idźmy dalej. To zalecenie jest efektem pomyłki w obliczeniach. Nie wzięto pod uwagę wszystkich czynników. Po prostu założono, że trzeba pić tyle wody, ile opuszcza organizm. Pot, mocz i tym podobne. Błędnie. Bo to nie jest tak, że organizm korzysta tylko z wody wypijanej jako picie. Woda jest też w różnych produktach spożywczych i to w dużych ilościach, na przykład warzywa, owoce. Dodatkowo część wody w jedzeniu jest związana. To woda metaboliczna uwalniana w procesach przemiany materii, na przykład metabolizmu białek. Dla wielu ludzi butelka wody stała się nieodłącznym elementem zdrowia, sprawności, aktywności, sukcesu. To efekt marketingowych wysiłków producentów wody. Bo znowu nie bierze się pod uwagę wielu czynników, na przykład z czego jest zrobiona butelka wody, szkodliwe cząsteczki plastiku, między innymi zdecydowanie szkodliwy bisfenol A, który jest rakotwórczy, powoduje otyłość, u mężczyzn pojawienie się cech żeńskich, impotencję i bezpłodność i tak dalej. Co więcej, nie ma dowodów naukowych, że picie ośmiu szklanek wody dziennie jest wskazane, poza przypadkami specjalnymi. Dodatkowo w oryginalnym zaleceniu pochodzącym z U S A jest mowa o ośmiu filiżankach cups wody, nie szklankach. Filiżanka ma pojemność około dwieście trzydzieści siedem mililitrów, a szklanka dwieście pięćdziesiąt mililitrów. A więc nawet samo osiem szklanek jest przesadą w stosunku do tamtego oryginalnego zalecenia, już przesadzonego. Od jakiegoś już czasu wiadomo, że zalecenie o ośmiu szklankach wody dziennie jest bez sensu. Tymczasem media i producenci wody, niczym nie zrażeni, powtarzają ciągle to samo. Bo to, co powtarzane wystarczająco często, staje się prawdą. Przynajmniej w umysłach ludzi, a przecież to właśnie się liczy.
Punkt drugi. Woda pomaga w odchudzaniu. Być może dla wielu będzie bolesne rozstać się z tym przekonaniem, ale czy prawda nie jest lepsza? Czy nie stwarza więcej możliwości? Bo nie ma naukowych dowodów na to, że woda powoduje uczucie sytości, czy zmniejsza ilość zjadanych kalorii. Nie ma nawet dowodów na to, że osiem szklanek wody dziennie polepsza funkcjonowanie nerek i oczyszczanie z toksyn. Oskarżanie masła jest bzdurne, bo masło zawiera co prawda dużo cholesterolu, ale zawiera też wiele różnych rodzajów tłuszczu, w tym takie, które stabilizują poziom cholesterolu w organizmie. Skąd właściwie wzięło się przekonanie, że cholesterol szkodzi? Z eksperymentów na królikach dziesiątki lat temu. Zwierzęta karmiono móżdżkiem i żółtkami jaj. W ich tętnicach pojawiły się zmiany podobne do miażdżycy u ludzi. Podobne. Ale króliki są roślinożercami, na wolności nie jedzą móżdżku i jajek. Do tego ich reakcja na cholesterol jest trzy tysiące razy silniejsza niż u człowieka. Chodziło więc nie tyle o sam cholesterol, co o jego gigantyczne dawki, zatrucie cholesterolem. Każda substancja w zbyt dużej ilości jest trująca. Dotyczy to też tak niewinnych substancji jak zwykła woda, śmierć z przewodnienia czy sól. Powraca tu też pytanie, na, na ile i czy w ogóle możemy przenosić na ludzi wyniki eksperymentów na zwierzętach. To, że możemy, to tylko założenie teoretyczne. Profesor Hans Kaunitz, patolog z Uniwersytetu Columbia w Nowym Jorku, wskazuje, że zmiany miażdżycowe w eksperymentach na zwierzętach bardzo się różnią od takich zmian u ludzi. Wspaniałym dowodem na teorię cholesterolową było badanie w Karelii Północnej. W tej fińskiej prowincji liczba zawałów serca była bardzo wysoka. Uznano, że odpowiadają za to palenie papierosów, wysoki poziom cholesterolu we krwi i nadciśnienie tętnicze. Przeprowadzono więc tam kampanie prozdrowotne skoncentrowane na tych czynnikach. Rzeczywiście liczba mieszkańców Karelii Północnej umierających na zawał zmniejszyła się. Co za sukces! Nie podano jednak pełnych wyników tego badania, bo była jeszcze grupa porównawcza, mieszkańcy sąsiedniej prowincji. Oni nie zmienili nic w swojej diecie i stylu życia.
Tak, ich poziom cholesterolu nie zmienił się, ale liczba zgonów z powodu chorób układu krążenia zmniejszyła się w tej prowincji jeszcze bardziej. Wygląda więc na to, że obniżenie poziomu cholesterolu wcale nie pomaga, a wręcz szkodzi. Cholesterol nie jest żadną niebezpieczną trucizną. Jest za to podstawowym elementem budulcowym wszystkich komórek ciała. Na przykład jego zawartość w nadnerczach to około pięćdziesiąt procent, połowa, w mózgu mniej więcej kilk-, kilkanaście procent, w sercu prawie dziesięć procent. Mleko człowieka zawiera dwa razy więcej cholesterolu niż mleko krowie. Organizm sam produkuje cholesterol i utrzymuje jego ilość na optymalnym poziomie, homeostaza. Cholesterol ma wręcz korzystne działanie. Większość pacjentów z podwyższonym poziomem cholesterolu zdrowieje, podczas gdy dwie trzecie pacjentów z poziomem cholesterolu poniżej stu pięćdziesięciu miligramów procent umiera. Punkt szósty. Jedz mnóstwo owoców i warzyw. Generalnie owoce i warzywa są dobre, ale nie można przesadzać. Zależy dla kogo. Zależy na przykład od grupy krwi. Poza tym w mięsie i tłuszczu zwierzęcym są pewne składniki, których właściwie nie można zastąpić niczym innym. Na przykład witamina A nie do zastąpienia beta-karotenem z produktów roślinnych. No i jest nieprawdą, że owoce i warzywa, jakie można kupić w zwykłym sklepie, to samo zdrowie. Pomińmy nawet szkodliwy Roundup, glifosat, pestycydy i inne chemikalia w nich zawarte. Owoce i warzywa nie mają już tyle substancji odżywczych, na przykład magnezu, ile podają różne tabele. Tak było jeszcze kilkadziesiąt lat temu, teraz już tak nie jest. Powodem jest wyjałowienie gleby i nowoczesne przemysłowe sposoby uprawy i przetwórstwa. Punkt jedenasty. Sól podwyższa ciśnienie krwi. Nie. I jednocześnie tak. Sprawa jest bardziej złożona. To przykład manipulacji, kłamstw nauki, albo raczej kłamstw tych, którzy przedstawiają fałszywy obraz nauki, którzy rozpowszechniają tylko część prawdy. To przykład szkodliwych wypowiedzi tych ludzi, którzy prawie nic nie rozumieją. Ciśnienie może podwyższać sztucznie produkowana sól, chlorek sodu. Za to ciśnienia nie podwyższa dobra sól kamienna, na przykład sól kłodawska, bo oprócz chlorku sodu zawiera jeszcze wiele innych pierwiastków śladowych i minerałów, które nie tylko zapobiegają wzrostowi ciśnienia, ale dodatkowo są niezbędne dla dobrego funkcjonowania organizmu.
Tych pierwiastków śladowych i minerałów brak w sterylnej i nowoczesnej, przemysłowej żywności. Punkt dwunasty. Witaminy w tabletkach dla zdrowia. Teoria o działaniu witamin jest niejasna i w wielu przypadkach bezsensowna. Widać to na, widać to na przykład w zaleceniach określających niezbędne dla człowieka ilości witaminy C. Na przykład Brytyjczyk podobno potrzebuje tylko trzydziestu miligramów witaminy C, ale Niemiec aż sto miligramów każdego dnia. Skąd tak wielkie różnice? Bo nie ma sensownych naukowych danych wskazujących precyzyjne wartości. Te wartości są za to wypracowywane w dyskusjach pomiędzy ekspertami. Ekspertami! Na takich konferencjach konsensusu kwitną mgliste domysły, które zastępują fakty ustalane w eksperymentach naukowych. Konferencje konsensusu są często sponsorowane przez producentów suplementów witaminowych i mineralnych. Jak pisze doktor Natasha Campbell-McBride, wiele suplementów jest przyswajanych w bardzo niewielkim stopniu. W przypadku niektórych przyswajalność wynosi tylko dziewięć procent. Przyczyną jest stearynian magnezu i inne stearyniany, których powszechnie się używa przy produkcji suplementów, jako lubrykantów. Stearyniany oblepiają cząsteczki substancji i zmniejszają ich wchłanianie. Stearyniany wytwarza się między innymi z oleju bawełnianego, który uszkadza wątrobę oraz ma bardzo wysoką zawartość pestycydów. Tak więc nic dziwnego, że suplementy mogą szkodzić. Drugim powodem są różne inne szkodliwe substancje dodawane do suplementów, na przykład dwutlenek tytanu, czyli tlenek tytanu cztery E sto siedemdziesiąt jeden, o którym już wiadomo, że jest rakotwórczy. Trzecim powodem jest inna budowa chemiczna, inne działanie na organizm oraz sposoby produkcji syntetycznych suplementów. Jak pisze Robert Thiel, P H D, witaminy w pożywieniu różnią się chemicznie i strukturalnie od swoich sztucznych odpowiedników. Witamina E znajdująca się w pożywieniu ma do czterech razy większą moc antyoksydacyjną niż witamina E jako sztuczny suplement. Witamina H w pożywieniu ma do stu razy silniejsze działanie niż witamina H jako sztuczny suplement. Dalej piszę o jednej z publikacji naukowych, tak zwana metaanaliza, czyli badanie innych badań. Jego autor przyjrzał się artykułom naukowym na temat wpływu cholesterolu na zdrowie. W tym czasie obowiązującym poglądem była teoria, że wysoki poziom cholesterolu wywołuje zawały serca i skraca życie.
Poczytaj też w części odżywianie punkt trzeci. Margaryna jest zdrowa, bo to tłuszcz roślinny. Okazało się, że badania wykazujące, że takiego związku nie ma, były cytowane przez innych badaczy sześć razy rzadziej niż badania potwierdzające obowiązującą teorię. Po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku nie były cytowane, mimo że jednych i drugich było praktycznie tyle samo. To kolejny przykład, który potwierdza, że niemożliwe jest obiektywne, bezstronne, czyste dążenie do prawdy i jak trudno jest cokolwiek ustalić. W bibliografii między innymi artykuł z American Journal of Physiology, Regulatory, Integrative and Comparative Physiology, artykuł z British Medical Journal, artykuł Dana Negoianu i Stanleya Goldfarba z Journal of the American Society of Nephrology, publikacja Komisji Europejskiej, artykuł doktora Roberta Thiela, publikacja Merck Research Laboratories, The Merck Index, artykuł z British Medical Journal i artykuł z czasopisma Lancet.